Cześć, dzień dobry, witam w kolejnej odsłonie poniedziałkowych podpowiedzi ode mnie dla Was. Dzisiaj będziemy mówić o odpowiedziach. O odpowiedziach Waszych do Waszych potencjalnych gości, do klientów, ale też odpowiedzi w social mediach, na przykład odpowiedzi na wiadomości, na komentarze, na recenzje. <clears throat> Wszyscy doskonale wiemy, że odkąd media społecznościowe powstały i komunikacja w ogóle przeniosła się bardzo mocno do sieci, do internetu, to jest konieczna pewna powściągliwość w tym, jak odpowiadamy. Pamiętajcie o tym, że słowo pisane, czyli mail, czyli jakikolwiek komentarz, to jest słowo, którego no nie da się już często zmienić. Możemy coś wyedytować, ale historia edycji najczęściej pozostaje. Możemy pousuwać często nasze wypowiedzi, ale jeżeli one będą na tyle mocno nieładne czy nietypowe, to one bardzo często po prostu ludzie robią sobie print screeny i tak czy siak to nasze słowo pisane zostaje. Nie wspominam już o mailach, które po prostu jak wciśniemy wyślij, to ten mail już po drugiej stronie zawsze jest i ciężko będzie nam zmienić cokolwiek w nim. Wiemy też wszyscy doskonale, że mamy do czynienia bardzo często z trudnymi gośćmi, z trudnymi klientami. Nieraz jest tak, że mamy ochotę napisać dużo, dużo więcej niż powinniśmy. I niestety dzieje się często tak, że nasze emocje biorą górę i piszemy więcej niż powinniśmy. No i teraz jak sobie z tym poradzić? Ja mam dla Was taką podpowiedź małą, jak ja sobie z tym radzę, bo ja też jestem osobą emocjonalną i też często puszczają mi nerwy, jak zresztą chyba każdemu. Natomiast profesjonalny hotelarz, czy jakikolwiek pracownik hotelu, osoba zajmująca się gośćmi, czy osoba, która w ogóle ma do czynienia z klientem, powinna te swoje emocje gdzieś tam schować do szuflady i powinna się jednak wykazać elokwencją, klasą. Jak to zrobić, żeby jednak w tej trudnej dla nas sytuacji nam się to udało?
No więc ja dla siebie wymyśliłam taką zasadę i ona świetnie działa, dlatego chciałam Wam dzisiaj też ją sprzedać. Otóż kiedy jestem zła, kiedy emocje buzują, kiedy mam ochotę napisać naprawdę dużo, bo ktoś mnie na przykład oskarża o coś, co nie jest prawdą, albo wyciąga jakieś nieprawdziwe wnioski z moich działań, czy z tego, co ja powiedziałam, czy napisałam. A często przecież w goście hotelowi dokładnie takie triki stosują na Was. Wtedy ja siadam i faktycznie wyrzucam z siebie te negatywne emocje, odpisując tej osobie, czy odpisując na maila, czy to pisząc jakiś komentarz w mediach społecznościowych, piszę go i piszę go, wiecie gdzie? Sobie do szuflady. Odpisuję na maila, w którym jest naprawdę tak dużo napisane, tyle ile bym chciała w danym momencie tak mega emocjonalnie odpowiedzieć. Po czym czytam sobie tego maila raz jeszcze i usuwam go. Po prostu wyrzucam go do śmietnika. Daję sobie, najczęściej jeszcze, daję sobie kilkadziesiąt minut na to, żeby w ogóle zapomnieć, przenieść swoje myśli gdzieś w zupełnie jakiś inny temat i po tych kilkudziesięciu minutach wracam i odpisuję. I wtedy już ta moja odpowiedź jest naprawdę, praktycznie emocji już tam nie ma. Emocje schodzą, te negatywne, jest już wtedy myślenie o firmie, o relacjach i o tym, jak należy faktycznie w takiej sytuacji postąpić. Każdy z nas ma prawo gdzieś tam się pomylić, czy ma prawo zrozumieć naszego klienta czy naszego gościa troszeczkę inaczej niż on chciał. I ten klient ma prawo się zdenerwować. I często jak klient się zdenerwuje, to rzuci o dwa słowa za dużo. Sztuką jest to, żebyśmy my nie powiedzieli dwóch słów za dużo. I właśnie to jest moja Monday tip na dzisiaj dla Ciebie. Napisz tą odpowiedź pełną swoich negatywnych emocji, ale ją wyrzuć. Wyrzuć ją do kosza i daj sobie chwilę i później już napisz to, co powinieneś napisać. Mam nadzieję, że moja dzisiejsza porada pomoże Ci co nieco podnieść jakość swoich relacji z gośćmi, z klientami. Życzę Ci, żebyś jak najmniej miał takich sytuacji, w których musisz z tej mojej rady dzisiejszej korzystać. Ale jak wszyscy doskonale wiemy, takie sytuacje się zdarzają, więc korzystaj śmiało. Do zobaczenia następnym razem. Pewnie to będzie przyszły poniedziałek. Cześć!